Cześć kochani, dzisiaj zrobię dla Was recenzję rodzinki reniferów z firmy New Canna. Na początek samica. Nazywa się ona u mnie Łucja i jak widzicie wygląda bardzo podobnie do na przykład łani, czyli samicy jelenia. Jest bardzo podobna do tego gatunku. Jak widzicie, ma ona bardzo słodki pyszczek, jest bardzo dobrze, dobrze wykonana. Widać na niej fakturę sierści, jest naprawdę śliczna. Teraz pora na malutkiego reniferka. Jest on po prostu przesłodziutki. Ma kropeczki tak samo jak mały jelonek, także dosyć ciekawe. Myślałam, że renifery nie mają takich kropek, ale jak widać ta firma je zrobiła i zresztą bardzo jest podobny do Bambiego, dzięki temu jest naprawdę malutki i przesłodki. Teraz pora na samca renifera, który nazywa się Sven, czyli tak jak z Krainy Lodu. Bo jeżeli nie wiecie, no to on będzie właśnie grał Svena w Krainie Lodu, którą będziecie mogli obejrzeć dwudziestego czwartego grudnia na moim kanale. Jeżeli chodzi o tego pana, to jest on bardzo ładnie wyrzeźbiony, bardzo mi się podoba jego faktura sierści. Tak samo jego wyraz pyska jest naprawdę przesłodki. Ma bardzo fajnie zrobione rogi, tylko moim zdaniem troszeczkę niedomalowane, ale sama figurka jest naprawdę prześliczna. Podsumowując, moim zdaniem jest to prześliczna rodzinka i bardzo mi się ona podoba. Cieszę się, że je kupiłam, pomimo tego, że yy, kupiłam je tylko po to, aby nagrać z nimi Krainę Lodu, no to moim zdaniem fajnie, że trafiły do mojej kolekcji, bo jest to nowa firma, której nigdy wcześniej nie znałam i nawet nie wiedziałam, że mają tak ładne i tak fajnie wykonane figurki. I tak dla ciekawostki powiem jeszcze, że w tej firmie jest jeszcze taki większy zestaw, jeżeli chodzi o renifery. Pamiętam już, ile tam jest figurek w tym zestawie, ale jest ich o wiele więcej niż tutaj. I na samym końcu filmu będziecie mogli zobaczyć taki krótki yy, filmik, w którym pokazuję, jakie jeszcze inne zestawy ma w ofercie sprzedawca, który właśnie sprzedaje figurki z tej firmy. Możecie znaleźć tego sprzedawcę na Allegro. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Także jeżeli kogoś z Was zainteresują właśnie figurki z tej firmy, no to bez problemu je znajdziecie na Allegro. Jak ja przeglądałam sobie te figurki, to najbardziej spodobały mi się lwy i inne dzikie koty oraz pandy. Są naprawdę przepiękne te pandy. Prawda, są to dosyć spore figurki, ale bardzo mi się podobają na zdjęciach. Także dla zainteresowanych warto przeczytać opis, żeby zobaczyć właśnie wszystkie dostępne figurki z tej firmy. Natomiast jeżeli chodzi o konie z tej firmy, no to jest tylko jeden i on jest akurat niezbyt fajny, nie podoba mi się. To zależy oczywiście od gustu, ale też możecie sobie zobaczyć, jakie tam mają konie, ale jest tylko jeden, więc tak informuję.
Jeżeli ten film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z następnymi filmami. Jeżeli ktoś z Was chce mi przesłać fanart, to może to zrobić za pośrednictwem mediów społecznościowych, albo jeżeli ich nie posiadacie, to wyślijcie swój fanart jako film na swoim kanale. Wszystkie linki do moich mediów społecznościowych zawsze znajdziecie w opisie każdego filmu oraz w przypiętym komentarzu. I przypominam, że linki do wszystkich rzeczy, które dzisiaj pokazałam, też znajdują się w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Do zobaczenia.